Tak zwane szkolne ubezpieczenia N W to niestety relikt przeszłości. Relikt potrzebny, ale już od dawna niewystarczający. Od wielu lat liczba hospitalizacji dzieci i młodzieży przekracza i to znacznie milion rocznie i niestety rośnie. Ponad dziewięćdziesiąt procent z nich to pobyty w szpitalu spowodowane chorobą. Tak, właśnie chorobą, a nie nieszczęśliwym wypadkiem, jak zwykliśmy jeszcze do niedawna sądzić. Z grupy dzieci ulegających w Polsce różnego rodzaju wypadkom ponad sto dwadzieścia tysięcy trafia do szpitala. Jednocześnie ponad milion dwieście tysięcy dzieci jest hospitalizowanych co roku z powodu najróżniejszych chorób. Rosnąca tendencja hospitalizacji z powodu chorób utrzymuje się niestety już od kilku lat. Powyższe statystyki zmuszają nas, rodziców, do rewizji naszych poglądów na temat ubezpieczeń dla dzieci. Dziś już wiemy, że zwykłe, grupowe ubezpieczenie wypadkowe w szkole czy w przedszkolu to za mało. Tylko my, rodzice, możemy pomóc sobie nawzajem, ubezpieczając prywatnie swoje dzieci. Niezwykle ważny jest wybór właściwego ubezpieczenia. Ubezpieczenie dla dzieci musi być tak samo dobre jak ubezpieczenie dla dorosłych. Nasze pociechy musimy ubezpieczać tak samo dobrze, jak ubezpieczają się ich rodzice, a więc my sami. Ubezpieczenie naszego dziecka w naszym zakładzie pracy to najlepsze rozwiązanie. Taką właśnie możliwość daje grupowe ubezpieczenie dzieci i młodzieży Towarzystwa Ubezpieczeń Polisa Życie. Składka miesięczna potrącana z wynagrodzenia to przede wszystkim gwarancja bardzo dobrej ochrony, a jednocześnie korzystnej ceny. Najważniejsza i niezwykle ważna grupa świadczeń związana jest z pobytami dziecka w szpitalu. I to nie tylko z powodu wypadków, ale przede wszystkim z powodu choroby. Co ważne, nie jest tu ważny sam rodzaj choroby, ale fakt konieczności udzielenia dziecku szpitalnej pomocy medycznej, inaczej mówiąc samego leczenia. Zdrowie dziecka jest przecież najważniejsze. Posiadanie takiego ubezpieczenia to przede wszystkim spokój i bezpieczeństwo dziecka i jego rodziców. To także olbrzymia wygoda. To zakład pracy pamięta o przelaniu co miesiąc niewielkiej, ale jakże ważnej składki ubezpieczeniowej. Choroby czynią inwalidami lub nawet zabijają równie dużą liczbę dzieci jak nieszczęśliwe wypadki. Czas najwyższy na podjęcie decyzji o ubezpieczeniu dzieci właśnie w zakładzie pracy. To takie proste. Wystarczy zgłosić dziecko, podając jego imię, nazwisko oraz numer PESEL. Odpowiedzialny za zgłoszenie dziecka do ubezpieczenia pracownik zakładu pracy dopełni wszelkich formalności oraz zadba o systematyczne przelewanie składek. W razie jakiegokolwiek nieszczęścia lub choroby również do niego wystarczy skierować swoje pierwsze kroki.